Siemaneczko, tutaj UltraX i witam was w kolejnym odcinku z Ultra Serii. To będzie następny escape i też jak widać jesteśmy w zamku. No dobra, no to możemy zaczynać. No tutaj normalnie się zaczyna w jakimś zamku. Widać w jakiejś wieży. Dobra, no to zobaczmy, co jest napisane. Zasady. Czuj się w klimat, chodź po ścieżce z gravelu, unikaj creeperów, graj na normal, easy, hard. A, dobra, czyli nie może być pokojowy. My weźmiemy tryb normalny. Nie niszcz bloków, nie wychodź za mapę, zbieraj rzeczy ze skrzynek, nie kombinuj i nie zbieraj rzeczy z dozowników. Dobra, co tutaj? Fabuła. Jesteś nocnym strażnikiem, zostałeś tutaj przysłany na rozkaz króla. Strażnik, który był tu przed tobą, Terry, zaginął. Twoim zadaniem jest go odnaleźć. Na początku powinieneś zapytać o niego w wiosce. Dobra. Zaopatrzenie. O, fajnie. No to się ubierzemy. I możemy startować. Nie wiadomo dlaczego, ale na tych ziemiach nigdy nie rosła trawa. No też dobra uwaga. Dobra. Dobra, jedziemy na dół, zaczynamy. Nie wiem, czy mam się zatrzymywać. Może będą jakieś skrzynki na tych piętrach. Zobaczymy. Nie mam pojęcia. Tutaj nic nie ma na razie. Nie, nie mam. To chyba już nie będę się zatrzymywał. Dobra. Podobno w wiosce także ostatnio ginęli ludzie. Lepiej wyjmę miecz. Dobra, to idziemy. Niby jestem nocnym strażnikiem, a jest dzień. To jest dziwne. Ale dobra. Z czego taki? Tak, mieliśmy iść drogą z gravelu, więc idziemy. Coś tu nie gra. Dlaczego nikogo nie ma w wiosce? No też tak cicho trochę. Rybak. Wezmę sobie wędkę, może później będzie do czegoś potrzebna. Nie kombinuję. Dobra, no to idziemy dalej. Zajrzyjmy sobie do jakiegoś domku.
Nie ma tu nic, dobra. Wychodzimy. O, kowal. Może tu coś być. O, jest skrzyneczka. Nieźle. To sobie podmienimy. Ochrona. No, bardzo dobrze, dobre enchanty są. O, to nie będzie potrzebne. Dobra, idziemy dalej. O, pójdziemy tam sobie. Coś tu nie gra. Widać, że jest też jakiś strych na górze, więc o. To nic nie zrobiło. Nie, nie, nie można chyba niszczyć bloków. A jak coś tu nie gra. O, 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 o! O, lol, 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 lol. Co to było? Kurde. No niezłe, niezłe. Nieźle to zrobione. Nie. <laughs> A się tam gdzieś... O, jest osobnik, widać. Dobra, nieważne, tutaj nic nie ma. Ale niezła pułapka. Jeszcze jakby się zamykały te drzwi, nie można by było otworzyć. To by było dopiero śmiertelne. Dobra, idziemy. O, tutaj widać, że się ścieżka kończy. Kto to jest? Osadnik. Dziękuję, że mnie uratowałeś przed tymi potworami. Oni wszystkich zabili, zostałem tylko ja. To znowu były te magiczne sztuczki, potwory wyszły z tych wrot. To była wina. Nic się już... Też się odsuń. Nic się już od niego nie dowiem. Chyba oszalał. No i co ja mam robić? Tu chyba nic nie ma. A co ja dalej? O, jest ścieżka. Dobra. O, tabliczka. Pójdę sprawdzić, co jest za górką. Ciekawe, co tu jest. Mówię, że netherrack. A więc to o tych wrotach mówił ten wieśniak.
Tajne przejście. Ten znak. Widziałem go w bibliotece w wieży. Muszę się tam wrócić? Czego wrócić? Ojej. Jaki znak ten? A, możliwe, że był. Dobra, ja idę. Muszę się wrócić. No, nawet niezła fabuła. Bardzo fajna. Tylko trochę, jakby to powiedzieć, niezrozumiała. Nie wiem, jakby to. Na razie się dobrze zaczyna, ale zobaczymy, co będzie dalej. Na razie muszę się wrócić tam do wieży i ten znak odszukać. O! Nie widziałem tego. A, możliwe, że dźwignię się przesunęło. Ha. Dobra. Schody się zawaliły. Tego mi jeszcze brakowało. No. Tylko tego mi brakowało. O, a woda jest, to mogę skoczyć. Tylko tam jakąś tabliczkę przegapiłem, ale dobra, już za późno. Przydałoby się światło. Jezu. Zobacz. A, muszę jakiś znak znaleźć. Widać ten znak to symbol tajnych przejść nocnych strażników. Tylko jak go otworzyć? Dobra, zastanowię się nad tym później. A teraz muszę się stąd wydostać. Książka? Po co książka? Nie wiem po co. O, nie wiem, czy miałem to rozwalić. Ale dobra. Coś się otworzyło. Zobaczmy. Nie wiem, tu nic nie widzę.
Też nic nie ma. Dziwne, dziwne. No lepiej to wezmę. Dobra, wezmę jeszcze raz, wejdę tutaj. Bo coś się otworzyło tutaj. Tylko nie wiem co. A, jest przejście, no. Trudno było znać. <laughs> Ale no. Dziwne, nie widziałem, że pod wieżą była kopalnia. Jak mogłem nie zauważyć tego przejścia? Dobra, idziemy dalej. O. Nie wiem, czy przeskoczę. Dobra, raz skoczymy. Ja. Udało się. Dlatego przestaję tu kopać. A, no tak, zalali. Zalało wszystko. Dobra. Tu jest jakaś skrzyneczka. Zobaczymy, co jest w niej. Jest. I może jakoś się stąd wydostaniemy. Dobra, zobaczymy. To. O, dobra, to nam pomoże dużo. Tylko co ja mam teraz robić? Spróbuję tam płynąć do góry. Może tu coś będzie. Nie, nic nie ma niestety. O, może tam coś będzie. Nie, tutaj też nic nie ma. No nie wiem, gdzie iść. O, zobaczę jeszcze, może coś przy tym wodospadzie będzie. Wodospadzie. Zobaczymy. Chyba nie ma nic. Gdzie mam iść? O, jest coś, jest.
O, dobrze, że mi ten tlen wolno idzie właśnie przez ten hełm złoty. Bo tam jest zenchantowane wydajność pod wodą. To dobrze. Ale i tak bym się chyba... Tak chyba mogę... A nie, nie mogę nabrać powietrza, ale tu będę mógł. O. Dobra. Idziemy dalej. O, nareszcie. Tutaj też jest przejście nocnych strażników. A no tak, bo jest ten symbol. Przejdziemy. Dziennik nocnego strażnika. Terego ciągle musiałem się... A, bo to jest dziennik Terego. To zaczynamy. Ciągle musiałem siedzieć w tej zakutej wieży i pomagać tym wieśniakom. Ale odkryłem to źródło magii. Ta energia jest tak mocna, że pozwala na tworzenie potworów. Dzięki temu będę mógł wreszcie zemścić się na królu i nocnych strażnikach za wysłanie mnie na to odludzie. Razem z moją armią potworów zasiądę na tron. Chyba oszalał. To miejsce na wszystkich dziwnych króla. Wow. No, to jest coś dziwnego. Pod ziemią, żeby było drzewo. Dziwne. Dobra, idziemy. O, to parkour jakiś. Chyba powinienem iść na górę. No, coś źle zrobiłem pewnie. Tak, tutaj się wchodzi na początek. A więc tutaj jest cała trawa. A, dlatego tam nie ma trawy, to tutaj wszystko jest. Ojej. Dobra, chyba tak. O, prawie spadłem. I gdzie? Tu? Dobrze. Teraz tu. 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 Nie jest taki trudny, ale ja i tak nie wiem przejść tak nad samą idą. O. Teraz tu.
No nie, no musiałem spaść. Może tu coś będzie. No i znowu od początku, no naprawdę. Ojej. Nie, nie umiem wskoczyć, no naprawdę. Nie, ja zaraz wracam. Dobra, jak widzicie, już jestem dalej. <laughs> Znaczy nie dalej, ale dotarłem do tego miejsca, gdzie tutaj właśnie poprzednio upadłem. Dobra. Teraz tutaj muszę. O, jest. Tam już widać checkpoint. Nie mogę zginąć. Oj. No mi się uda. Ja. Uff. Dobra, jeszcze. Ja mam iść. A, tam, dobra. Jest. Jeszcze trochę. No yeah, udało się. I mamy pierwszy checkpoint. Nie wiem, po co mi to. Dobra, może będzie mi później potrzebne. I skaczemy dalej. Przepraszam, że ja tak naprawdę nobię, ale nienawidzę parkura. Po prostu nienawidzę. No widzicie? Muszę daleko od ściany, bo ona mnie spowalnia. Co to było? O, trzeba to na sprincie jednak. Jest. Trudny moment bardzo. Ale spróbuję się zatrzymać na tym pierwszym. I teraz odczekać.
Uda się, uda, uda. Jest, udało się. Dobra, graczu, odpocznij sobie chwilkę. Wezmę sobie złote jabłko, ale odpoczywać nie będę. Idziemy dalej. I co teraz? Co? Ja mam iść na piechotę teraz? No widziałeś teraz, że mam iść na piechotę? O ja. A nie, jest jednak ten. Grodzenie. Dobrze, dobrze jest. Coś ty. O nie. Jak ja mam ich wszystkich zabić? Nie uda mi się. To jeszcze nie ma szans, z nimi nie mam. A. Ja sobie ja nie mam szans. Gdzie mam iść? Tam. Jak ja ich wszystkich pokonać? Dobra, spróbuję dookoła jakoś pójść. Z tyloma nie mam szans. O. Tu nie ma chyba spawneru. Dobra. To jakbym tak nawalał, to może by mi się udało. Przydałby się zenchantowany. Najpierw muszę te... Nienawidzę tych pająków jaskiniowych, bo one trują mnie i później tracę życia. Więc najlepiej najpierw je rozwalić. Chyba muszę zejść, no bo... Ale i tak ich dużo. Co ja mam zrobić? A, dobra. Nie! Nie, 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 nie. Dobra, złote jabłko. TNT by się przydało, to bym rzucił i bym tam wystrzelił. Lol. Się nie ma szans. Tu już nie ma pajęczyny. Chociaż. Jeśli tak przejdę. O, dobra.
No nie mam pojęcia, co zrobić. Może jest tam jakieś wejście. Bo ja... O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. O, widać, że się sam zaraz rozwalą. Ale tam nie widzę żadnego wejścia. Chociaż jest tutaj, muszę skoczyć. Później tam. Tylko jak to zrobić? O lol. O, tak szybko pójdę. Może to coś da. Więcej trzy jabłka. Dobra, idę. Nie, nie mam szans. Nie mam szans. Nie, sorry, nie mam szans. Pięknie. Nie, a to było nie do przejścia, no. Za dużo ich było. No dobra, no to będę kończył, bo już nie ma co drugi raz grać. No niestety też słabe ocenie to, znaczy, no może nie słabo, bo na początku bardzo dobrze się grało. Fajna fabuła, tylko oczywiście koniec nie był za dobry. Więc na punktów 10 daję punktów 7. Daję punktów 7. No nie wiem, czy to był koniec, może jeszcze coś tam było. Ale no nie myślę, że to jest tak słabo, tylko oczywiście ten autor bardzo słaby miał koniec. Teraz na górze jest podany jego kanał na YouTube. I zaraz właśnie będę kończył. Oczywiście, jeśli się film podobał, dajcie lajka. Jeśli chcesz być ze mną na bieżąco, subskrybuj mnie oczywiście. Oczywiście komentuj, jeśli się spodobał właśnie, no to skomentuj, dajcie jakieś mapki, polećcie. No dobra, będę się żegnał. Cześć.